Witam Abiszona, witam Państwa. Jak się macie, jak się czujecie? Jesteście gotowi na najnowszą produkcję farmerską? Mam nadzieję, że tak. Zaczynamy. Jest czwartek, proszę Państwa, już. Jest 28, imieniny Tomasza i Walerego. Wszystkiego dobrego, proszę Państwa, nawet się zrymowało. Wszystkiego dobrego wszystkim wspierającym i oglądającym. A propos wspierających, mamy nową osobę wspierającą, która zaraz już wyląduje na ścianie. Małgorzata, myślę, że jakoś widać. Dziękuję Ci bardzo za wsparcie. Nie napisałaś, co byś chciała, żebym za to fundnął swoim zwierzętom. Więc kupię to, co będzie mi za chwilę potrzebne, czyli pasza dla królików. Myślę, że zakupię dwa woreczki granulatu, bo młode się pokocą. To będą zaraz za miesiąc potrzebowały dużo tego, więc na zimę starczy. Jakiś worek dobry mieszanki. I się Abi nie martw, ja pamiętam, ja dobrze pamiętam. Jest Jola, która fundnęła jedzonko, znaczy jedzonko, pieniądze, za które mam kupić jedzonko i dopiero będę w sklepie, więc jutro się okaże. Coś tam zakupimy, Abi, coś zakupimy na pewno, tak. Mieszanki co prawda jeszcze mam sporo, ale wiecie, kto kupuje przy okazji, ten nie jeździ później specjalnie. <laughs> Jeśli rozumiecie, o co chodzi. Każdy, kto się zaopatruje w cokolwiek, wie pewnie. Kurde, się koć ty. Się nie okociła jeszcze. Może tutaj, która... O, coś było grzebane. Widzę. Ale nie wykocona, gruba. O, ale już, już. Dobra, może zaraz będzie się kocić, tam wiadomo. No i tutaj też nic. Ktoś policzy te dni? Bo ja chyba źle policzyłem. To co to? Już 33 dzień chyba jest. U tej o. Dobra, wszystkie w terminie są, więc w każdej chwili mogą się kocić, proszę Państwa. Jak uszaki zdrowe? Na jedzenie czekają? No i dobrze. Co ty taki ładny jesteś? A? Kurde, fajne. Tamten niebieski. No mam nadzieję, że się uda mi odchować niebieskiego. Zostawię je sobie, kurde. Specjalny wybieg zrobimy i niech cieszą oko gdzieś w ogródku, przy chałupie. Co wy na to? Gdzieś przy płocie. O, żeby laski się zatrzymywały. Jo, przez całe lato. No, dobrze, dobrze myślisz, kurde. Dobra, karmimy. Chcecie zobaczyć, jak stodoła wygląda? Może w życiu nie byliście w stodole, proszę państwa. Coś ostatnio była mowa o tych pajęczynach nieszczęsnych. Proszę, tak wyglądają stodoły. O. <laughs> I co? Co wy na to? W szoku? No, to jest życie. To jest życie farmera, kurde. Nie ma stodoły, to kurde nie wiesz, co jest grane w stodole.
Albo zamiast mieszanki dla królików to ziemniaki może kupię, jak gość będzie miał jutro na ryneczku. O, to by była myśl, proszę państwa, bo to ostatni worek. Więc no kurde, jakby kupił ziemniaków, to by dobrze było. Mam jeszcze swoje ziemniaki, sadzeniaki odłożone, jak one się przechowują. Patrzcie, elegancko, nic nie rośnie. W tamtym roku o tej porze to już kurde porośnięte było, że panie. Topinambur. O, to jakaś pszenica. A, bo wiadrze było, bo to wiadro po pszenicy. <laughs> O, jak on się tutaj trzyma. Nic nie widać, żeby rósł. Się nie ukorzenia, więc też jest chłodno. Nie czuję jeszcze, że jest moment na rośnięcie. O, selery. Nieduże, ale swoje się nie bój. Takie o, bierzesz sobie, kurde, gar zupy robisz i masz zdrowo i masz smacznie, kurde, i fajnie jest. Zabi, czekasz na miłość swojego życia? O, to. O? I co farmerek przyniósł? Jaćka. Uciekajcie, co wy? Rogami wydarła. Brunona imię. No nic, będziemy mazać. Kiedyś. <laughs> Bruno, co ty tak schudłeś? Cieniutki tyłek. O, jak ona brzucha nie ma? Zobacz, jaki brzuch ma. Tyłek kościsty, a brzuch jest okrągły. Dopiero co, koniec stycznia. Do kwietnia jeszcze kawał czasu. No to może być koniec kwietnia, nie musi być początek chyba. Zobaczymy. A dziś ponadto posadzimy czosnek w szklarni i zajmiemy się sadzeniem cebulek na szczypior i na nasiona, żeby mieć jeszcze na następny rok nasiono cebulki. Także wołaj teściową, wołaj żonę, będzie ciekawie na pewno. Ale najpierw wbijamy na dach. Trzeba chyba komin przeczyścić, bo nie podoba mi się cuk, dym wybija na łączeniach. Nie było tak, podejrzewam, że gdzieś jakiś czop powstał lub kurde to co na górze, tą czapę robiłem na kominie, mogła pod wpływem ciepła może jakoś przydusić, czy coś się opaść. Trzeba wejść i zobaczyć, co się dzieje. Dziwnie wygląda bez tej czapy.
Ale może i będzie lepiej. Kurde, tak wszedł majster, zobaczcie. Ja pierdzielę, kaskader. No, chciałem przeczyścić, ale już nie, nie, nie. Na razie póki ciągnie, to niech ciągnie, będzie lepsza pogoda, se wejdę innym wejściem. Proszę Państwa, bo jak spadnę, to już nie będzie komu mnie zbierać. Trzeba uważać. O, proszę Państwa, po czapie widać, że nie było między oponami drewnem przepalane. Kurde, niska temperatura się osadza na czapie, spada, później się odrywa i w środek komina. W kominie jeszcze majster zrobił, kurde, kolanko. Na kolanku się, kurde, to wszystko tam powoli zbierało i pewnie trzeba będzie wejść na górę i się przebić. Ale to jeszcze póki ciągnie, to niech ciągnie, tak jak mówiłem, kurde, bo strach. O! Słoneczko wyszło, proszę Państwa. Idziemy zadowolić twoją teściową. Brudo, co ty się opalasz już? Piękna pogoda, słońce wysoko. Zawsze to witaminki. Witamina D. Dobrze pamiętam, od słońca? A ja wchodzę do szklarni, robimy robotę. Szklarnia jest pięknie zlana. Weszło tutaj parę tysięcy litrów, podejrzewam, ostatnio. Jest ok. Teraz wystarczy tutaj zrobić kawałek na cebulę, a czosnek przy ścianach pewnie taką sobie sieknę, urośnie co urośnie. Proszę tylko spojrzeć, jaka ziemia. Pamiętacie rok temu, co ja tutaj wrzuciłem na zimę? Ile tego drewna. Zobaczcie, ile tego jest pod spodem. Się cały czas rozkłada, a co najważniejsze, w lato chłonie to wilgoć i zatrzymuje, więc korzenie pomidora czy czegoś innego idą przy tym, oblepiają gałązkę i czerpią składniki i wodę, proszę Państwa. Teraz wziąłem sobie trochę cebulki i wysadzę tutaj na gęsto, bo to jest na szczypiorek, a później już tylko na nasiono, żeby już mieć na następny rok nasiona i rozsadę sobie zrobić. I mamy ten kawałek posadzony, więc tutaj czosnek, tutaj cebula, na szczypiorek i na nasiono. O, i tak sobie lecę. Mniej więcej taki rozstaw. Nie to, że on jest dobry, tylko taki mi pasuje. Nie chcę za gęsto, nie chcę za rzadko też. I powolutku przy samej ścianie. Niech to rośnie, proszę Państwa. Przypominam też, że w tym roku to będzie pierwszy rok, kiedy nie przekopuję. Tutaj jest tylko z wierzchu podrapana ziemia, żeby tutaj woda się wchłonęła. No i te pobojowisko po kurach i po królikach, żeby to trochę rozbić i rozprowadzić. Dlatego tylko podrapałem. A tak to już zostanie tak jak jest. Będzie oczywiście tylko wyrównane jakąś grabką może. I tam, gdzie będzie pomidor wsadzany, to małym szpadelkiem dziurkę i w dziurce już będzie wymieszana ziemia. Jest posadzona szklarnia dookoła, tylko tamta ściana została, bo jest zamrożona ziemia jeszcze.
No to tam nie musi być. Ważne, że z tej strony i z tej strony przy ścianie mam czosnek. No, niech se rośnie. Wezmę po mrozach, jak to zmrozi i znów odpuści grabki. One się fajnie teraz te bryły rozbijają, bo były zmrożone. I grabkami elegancko to kurde idzie wyrównać, że twoja teściowa to normalnie do ciebie Michał zacznie mówić. Gotowe chyba. O, może by zjadł jednego. Klakier! Kici, kici. Chodź tutaj, pogadamy. Kici, kici. Chodź, chodź kocurze, kurde. Co pilnujesz? Porządku na świecie? Cabi zazdrosna, nie? Patrz, bo się spalisz, kurde, przy kozie. I ci kity nie odkupię. Uciekaj. Jak? Nic tu nie widzę. Ty, a ty obok nie robisz gniazda? Nie. Dobra. O, i ta nosi. Widzicie? Robi gniazdko. Słomy dorzucić? Przyniosę trochę może, co? A tu ciepło, fajnie, zobaczcie ile z tego spadło. Z góry. <laughs> Zamarznięte, kurde. No. Foliaczek działa. Ogrzewa ziemię. No, ale jeszcze mrozy będą. Kurde, ale pod tym, pod słomą i pod sianem to na bank zielsko wschodzi. No i dobrze. Później kury jeszcze tylko puszczę, jak tego się pozbędę. To tutaj też przygrzebią. Będzie dobrze. Proszę cię bardzo, buduj. O, jaką dziurkę ładną robi. Buduj, buduj. Trochę ci wsypię. Trochę tu, żebyś się poczuła jak inżynier. Kurde, dobre te ziemniaki dał mi ziomuś. <laughs> Duże. Się nie chciało przybierać za bardzo pewnie. Dobra. Niech se robią. Kurde, żeby jutro wszystkie się okociły trzy i będzie dobrze. Co my tu mamy, proszę państwa? Kurde. Bomby.
No, dawaj.
Idziemy coś wybuchnąć. Ci, co często pytają, Czy to moja działka? Oto wszystko, co tu widać. No to tak, a tutaj jest druga połowa. Tu jeszcze człowiek nie dotarł. Dopiero się przedarłem przez krzaki na jesień. <laughs> Ścieżkę zrobiłem, dojazd. I tam jest druga część. Łąka, najlepiej łąkę zrobić i właśnie siano swoje mieć. Kiedyś pewnie tak będzie, zobaczymy, co z kozami wyjdzie. No. Idziemy tutaj lisa nastraszyć. Kurde, nora gdzieś tu była jakaś. Są tropy. Co to jest? Zając, lis. Małe coś. Tu już coś większego chyba. Abi wczoraj może to była. Ty. Kurde. Nie gadaj, że tu bóbr jest. Nie, bóbr to by ciągnął ogon za sobą. O, zalało nory, więc tutaj bóbr teraz to by miał dobrze. Aj. Co to było, ty? Nie do wiary. Co to pod wodą było? Takie huknięcie? Nie wierzę, że to taka petarda. O kurde. Jaki krater został na środku. Trzeba poprawić. U. Nie wypał, ty. Cóż za nieszczęście, została mała tylko. Hehe. Ty, mała lepiej dała. Tu Chińczyki, kurde. Zobaczcie, nawet las mam na swojej ziemi. O, zobaczcie, ile z tym można pozyskać grząd. Można kurnik zrobić, obiekt, że u. O. Widzicie? Kurde, darmowy materiał. Jeszcze będą czasy, że będziemy domy robić, kurde, z tego, co pod ręką. A tego to se uhoduję. Kiedyś pół zimy będę palił tym drzewem.
Takie rzeczy trzydziestka wyrywała. Na pamiątkę zostało. <laughs> No, jak tu walczyłem z tą ziemią. Kurde, dobrze powspominać, ale robić to było przesrane. Zobaczymy, co urośnie. Dziś to wszystko. Dziękuję pani Małgorzato jeszcze raz za wsparcie. Jutro zrobię z tego pożytek. Prawdopodobnie coś kupię dla królików, bo hodowla chyba na dniach, może nawet dzisiaj w nocy się może diametralnie zwiększyć. Jeśli wszystkie trzy mi naraz dadzą, to pamiętajcie, królik może mieć koło 10 małych, więc nawet 30 może być sztuk. Zobaczymy, ile odchowają, zobaczymy, czy w ogóle wszystko będzie w porządku. Jeśli cię to interesuje, sprawdzaj, czy masz w subskrypcjach mój kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Trzymajcie się wszyscy w zdrowiu, nie naśladujcie mnie, no chyba że wysadzicie czosnek lub cebulę, no to możecie, no. To jest dosyć bezpieczne. Także pozdrówcie teściowe, żonki i trzymajcie się, nara, cześć! Chyba czyszczenie komina to mnie nie ominie.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.